Partia Biedronia będzie przedmiotem obserwacji Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego? Jest zawiadomienie. Zachodzą uzasadnione podejrzenia popełnienia przestępstwa. Partia Biedronia ma szansę, równie szybko jak rozbłysła, zgasnąć. Nie umilkło jeszcze echo ujawnionych przez Dorotę Kanię informacji na temat finansowania partii Wiosna z pieniędzy niemieckich, a już jest zawiadomienie do A B W. Zawiadomienie złożyli członkowie klubu Kukiz piętnaście. Jego członkowie apelują przy tym, aby organy ścigania przyspieszyły procedurę, w związku ze zbliżającymi się wyborami do Europarlamentu, a także Parlamentu Polskiego. Konwencja nowej partii Roberta Biedronia odbyła się z wielkim rozmachem. Wszystko przebiegło sprawnie, a poziom organizacji stał na naprawdę wysokim poziomie. Wzbudziło to zainteresowanie społeczeństwa, które zadało sobie pytanie, skąd też partia, która dopiero powstała, wzięła pieniądze na taką imprezę? Dziennikarze postanowili to zbadać. Pojawiło się wiele poszlak, wskazujących, że Robert Biedroń sponsorowany jest z pieniędzy naszych zachodnich sąsiadów. A wedle polskiego prawa, zabronione jest finansowanie partii z zagranicznych pieniędzy. Niewystarczające wydają się wyjaśnienia Roberta Biedronia, który zapewnia, że wydatki zostały pokryte ze środków partyjnych. To państwo za to zapłaciliście, ale nie ze spółek Skarbu Państwa, nie z pieniędzy, które dostaliśmy z subwencji, czy z jakiejkolwiek innej dotacji dla partii politycznych, bo my takich nie dostajemy. To ludzie wpłacają nam te drobne kwoty, które zobaczycie państwo w naszym sprawozdaniu, pod koniec roku, zgodnie z prawem, transparentni, tak jak postulujemy, mówi były prezydent Słupska.
Partia Biedronia finansowana przez Niemcy? Faktura za wynajem hali Torwar, gdzie odbyła się konwencja, wystawiona została na Fundację Instytut Myśli Demokratycznej. Istnieje ona od pięciu lat, a jej fundatorem jest Robert Biedroń. Co ciekawe, nie ma jej w K R S I E. Jak się okazało, partia Wiosna zleciła fundacji przygotowanie konwencji. Według niektórych dziennikarzy, stosunki między partią a fundacją były bardzo specyficzne. Fundacja miała pośrednio przekazywać dotacje partii, maskując to wystawianiem faktur z długim okresem spłaty. Ponadto w partii znajdują się byli członkowie fundacji, a przedstawiciele partii przedtem zaprzeczali, by jakiekolwiek relacje łączyły partię z fundacją. Według Pawła Kukiza, który poinformował opinię publiczną o złożonym wniosku, jest to wystarczający powód, by wszcząć śledztwo. Kodeks karny mówi jasno, że partia polityczna nie może być finansowana z niemieckich pieniędzy.